Co pan zrobił. Porwanie ze szczególnym okrucieństwem kapitana Owena Stolstone'a potwierdzone.
Co kurwa?
Grupy przestępczej zwanej Zakrzot.
Jest, brawo!
Potwierdzone.
Nie dyskutujemy.
Jak i wielokrotne usiłowanie zabójstwa funkcjonariuszy poprzez zasadzki również potwierdzone. Wyrok stanu Los Santos to kara dożywotniego pozbawienia wolności.
No nie pierdol mi teraz! Ile trwa dożywocie, kurwa?
Zamykam rozprawę LGK.
No to do roboty.
02.
Ile dostał?
Kurwa, pelikan, szympans.
Dziękuję wszystkim za uczestnictwo.
Erwinie.
Tak.
Natychmiastowe wykonanie wyroku przez
No nie pierdol, że mi wszystko dojebali!
Pan podniesie, panie Erwinie. I nie rusza się.
Dobra. Panie funkcjonariuszu, mogę tylko
Czad sędzia, kurwa, Kalosz, on nie wiedział,